Justyna Steczkowska pokazała pierwsze nagranie po groźnym upadku. Kropka. Justyna Steczkowska kontynuuje zagraniczne wakacje po upadku, który zmartwił jej fanów. Jak się czuje wokalistka? Zobaczcie. Justyna Steczkowska niedawno mocno zaniepokoiła fanów, kiedy pokazała nagranie z wakacji, na którym upada na kamienie. Filmik obiegł sieć w mgnieniu oka i był szeroko komentowany przez internautów. Niektórzy dopytywali wokalistkę o jej stan, inni mocno docenili jej poczucie humoru i dystans, kolejni zaś zastanawiali się, dlaczego diwa na zwiedzanie wybrała się w szpilkach. Teraz Justyna pokazała kolejne wideo z urlopu. Jak się czuje? Justyna Steczkowska odsłania nogi na wakacjach. Fani wokalistki niedawno przeżyli chwilę grozy, kiedy na jej Instagramie pojawił się filmik z wakacji. Justyna Steczkowska runęła na ziemię podczas spaceru. Artystka napisała o sobie spadająca gwiazda, internauci zaś ruszyli z pytaniami, czy nic poważnego się nie stało. Po kilku dniach Po powrocie z wakacji Justynę Steczkowską czeka sporo pracy, przede wszystkim mnóstwo koncertów. Już w czerwcu, dziewięć i dziesięć, zobaczymy ją między innymi podczas jubileuszowej, sześćdziesiątej edycji festiwalu w Opolu. Ponadto artystka występuje z repertuarem Ewy Demarczyk oraz koncertach ku pamięci Krzysztofa Krawczyka. Wybieracie się na jakiś koncert Justyny? Kropka.